Uwaga, nie wychodzimy z samochodów, nie wychodzimy! Wścieklizna, nie wychodzimy! Uwaga, pszczoły się rozleciały! Uwaga!
A psa mnie ugryzła!
Uwaga, ugryzła go! Halo! Pszczoły przyjechał! Uwaga! Pomoc potrzebna!
Co tam potrzeba?
Pomoc potrzebna!
Co tam potrzeba?
Potrzeba defibrylator, bo zobacz, przygryzła go pszczoła, nie żyje! Nie ma czucia, dawaj szybko! Dawaj szybko, nie ma czasu, szybko!
Dawaj ten metek! Animować!
Spieszyć się, bo pacjent czeka!
Dobra, dobra.
Nieprzytomny, nie ma czucia. Uwaga!
To może.
Uwaga, odsunąć się, będzie wstrząs na trzy. Raz, dwa, trzy. Nie pomogło, za słabo.
Nie reaguje.
Dawaj mocniejszy, za słabo, nie żyje. Nic nie czuć.
Zero racji.
Ale jeszcze trochę żyje.
Jeszcze nie żyje. No ale szybciej, bo potrzebna pomoc. Raz, dwa.
3 minuty jest na teraz. Proszę.
Jeszcze raz możesz? Uwaga! Będzie wstrząs, odsunąć się. Trzy.
Nic.
Już prawie! Wraca czucie, dawaj szybko jeszcze raz!
Dawaj ładowanie.
Już jest coraz lepiej, wyczuwam puls!
Będzie
Takiego ratownika mieć to...
skarb w tej straży.
Uwaga, odsunąć się na trzy. Raz, dwa, trzy. O, jest, jest!
Żyje!
Noszę, noszę szybko! Dawać i kroplówkę od razu!
Dawaj go!
Dawać noże i kroplówkę!
Ale to kroplówkę trzeba spróbować, ty.
No tak! Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Stop! Dobra.
Dobra, czekaj tutaj.
Gdzie stabilizacja? Halo!
Ale czekaj, trzeba próbować kroplówkę, żeby tego.
Czekaj. Poczekaj, podpinamy. Dobra. Coś do kroplówki trzeba! Podnieś do góry kroplówkę.
Czekaj, próbuję na czy można dać kroplówkę.
Podnieś wyżej. Pusta kroplówka, nie masz czego nalać! Nie leci!
Dawaj, dawaj.
Ładuj! Jeszcze nie odkręcać zaworu, trzeba spróbować najpierw! O, już oczy otworzył, jest dobrze! Zobacz, jak działa!
Pije? No tobie.
No tobie. Jemu na razie jeszcze nie.
Toż ty jesteś specjalista.
Uwaga, będę próbował!
A ten, Adrian? Adrian?
Dobra jest, może być!
Chodź tu Chodź, Adrian. Adrian.
A jeszcze młodzi muszą spróbować!
Spróbujemy?
A młodego nie wołamy ze szkoły?
Chodźcie młodzi, pomożecie, trzeba go przenieść!
Kogo? Młodego?
Nie.
Teraz go wyniesiemy na desce, chodźcie!
Chodź, czekamy na tego.
Dzięki. Dobra.
Czekajcie, niech młodzi przyjdą.
Albo pijecie, albo musicie. Co?
Nie.
Wiem, no czekaj, czekaj, czekaj. No na to, jedziemy to na młody.
Wynosimy go.
Dobra, no.
A teraz wyjdźcie na środek z tym, żeby ten.
Dobra, bo idą nie wiadomo to.
Przepustkę.
A mamy.
Niestety, ale podczas akcji ściągania ula doszło do ukąszenia przez pszczołę. Pacjent na szczęście przeżył, bo daliście dobre lekarstwo. Można powiedzieć. Ale teraz, żebyście się zaszczepili, bo panuje wścieklizna pszczół w Wiśniewie, trzeba się zaszczepić. Niestety. Inaczej nie przepuszczamy.
Już koronawirus teraz pszczoły.
Dobra, a my wynosimy delikwenta. Pomóżcie nam.
Dobra. Do lepszego.
Daj kroplówkę trzymaj. Babcia sama. Raz, dwa, trzy. Dobra, idziemy z nim.
A ja przyniosłem. Gdzie jest tam? Odłóż kolano. Halo!
Karol! Karol!
Dobra.
Ale tak przejedzie wozem! Jak wozem przejedzie!
Żeby nie było.
Żeby już się nie...
Żeby nie na sucho.
Żeby pszczół nie było.
Żeby pszczół nie było.
Się nie roiły.
Dobra, czekajcie, to ja już... Jak jest sytuacja opanowana.
To za odkażanie dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobra.
No to wstajemy, jak będziemy jechać. No chodźcie. Chodźcie tutaj w szeregu staniemy. Chyba dojdziemy. Będziemy pomachamy.